Moi drodzy, mam dla was niesamowitą wiadomość. Jest już oficjalny leak, oficjalny przeciek Skibidi Toilet, także prawdopodobnie dzisiaj będzie albo najpóźniej jutro odcinek. W tym odcinku tutaj wam już bo pokazuję, będziemy analizować ten przeciek z oficjalnego Instagrama twórcy Skibidi Toilet, więc jest to potwierdzony leak, mega kozacko, jaram się nie z tej ziemi, zostawcie lajka i zaczynajmy, słuchajcie. Proszę bardzo, oto nasz obrazek, słuchajcie. I co wam się rzuca już w oczy tutaj? To jest to, na pewno dwie rzeczy mi się rzucają. Po pierwsze to jest to, że na przykład te kamery dalej przegrywają, te słabsze kamery, te podstawowe wojownicy dalej przegrywają, dalej nie mają broni. Mnie to zastanawia, czemu tak mało jest tej broni. Oni powinni to wrzucić do jakiejś fabryki i trzepać tej broni bardzo dużo, żeby na, wyprodukować, żeby oni mogli używać jakby do obrony. Tu tego nie ma. Co ważne jeszcze jest rzecz, moi drodzy, jest to obszar prawdopodobnie, jesteśmy coraz bliżej tego lotniska z odcinka sześćdziesiątego, gdzie działa się akcja z G-Manem i z naukowcem Tytanem, więc jesteśmy całkiem blisko, bo jak zobaczycie sobie ten odcinek, zobaczcie tutaj w tym miejscu, myślę, że to będzie najbardziej takie widoczne, jak się pojawi tutaj, o, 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 w tym miejscu, słuchajcie. Jak się pojawi, o, proszę bardzo. Jak widzicie, te budynki w lotnisku, bardzo, te takie mury, betony są bardzo podobne do tego, co widzieliśmy właśnie na tym screenie, więc naprawdę odcinek, być może oni są naprawdę gdzieś blisko już tego właśnie zamieszania. Albo, słuchajcie, czy to czasem nie są kamery, które śledziły, które są z odcinka sześćdziesiątego? Zobaczcie, bo tu tak naprawdę widzimy dwóch, dwie kamery. E, tu również widzimy dwie kamery i tutaj nie ma, słuchajcie, broni żadnej wśród tych kamer, więc wydaje się, że te, to są kamery z lotniska, czyli my jesteśmy, słuchajcie, w lotnisku, przy lotnisku. Całkiem prawdopodobne, że moja teoria jest całkiem, to nie jesteśmy blisko, tylko jesteśmy w miejscu, gdzie działy się wydarzenia w odcinku sześćdziesiątym, a więc to uszkodzone lotnisko. Zobaczcie. Czym być może tu znajdziemy jakiegoś, jakiś samochód albo coś, to by było, to by nam dużo dało, ale raczej będzie ciężko. Obejrzyjmy sobie ten odcinek. Dobra, klatka po klatce. Tu mamy samolot. Tu są samoloty. Czy jest tu jakiś samochód gdzieś? Ciężko coś tutaj dostrzec znowu z tej perspektywy. No ale wydaje się, że całkiem słuszna teoria. Jak myślicie, czy rzeczywiście jesteśmy na lotnisku? Co do ziemi, która tutaj jest, to wydaje się, że jednak jest to ziemia tutaj, taki piasek piaszczysta, więc ja myślałem, że jesteśmy blisko właśnie tego miejsca z odcinka sześćdziesiątego, a tu wychodzi na to, że to jest to miejsce. E, całkiem ciekawe, no bo zobaczcie, tu są dwie kamery, w odcinku sześćdziesiątym niszcz-, zniszczone zostaną dwie kamery.
Czyżby to było to? Wydaje się, że tak, słuchajcie. No ale co, co nam to daje? To nam daje na pewno to, że odcinek sześćdziesiąty drugi pojawi się dzisiaj albo najpóźniej jutro, bo skoro mamy już ten przeciek, to jest z, z Instagrama, ten screenek, to wiele wskazuje na to, że ten odcinek będziemy mieli już szybko. I to pamiętajcie, że to będzie odcinek podsumowujący, finałowy sezonu, więc prawdopodobnie przyjdzie nam troszkę dłużej czekać na następny odcinek sześćdziesiąty trzeci, ale zmierzamy ku początku, końcowi i wydaje się, pytanie tylko, czy, czy tutaj Tytani będą, czy znaczy cała ta ekipa pewnie tu jest, którą widzimy tutaj w odcinku sześćdziesiątym, natomiast jest pytanie, cała ta ekipa jest, natomiast jest jedno zasadnicze pytanie, czy my dostaniemy już w tym odcinku jakiś początek walki, czy czasami toalety G-Man i reszta kompanii czasami nie uciekli, to znaczy nie przegrupowali się i gdzieś w inne miejsce się oddalili. Bo dziwne to by było, jakby oni czekali na, na słuchajcie, na, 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 na atak kamer. Być może się jakoś po, przygotowali, zostawili jakieś pułapki. A co jakby ta scena, którą tu widzimy, ta scena tej kłótni była sfingowana? Jakby może to było udawane i po prostu aero toalety po prostu zaskoczą sojusz kamer, głośników. Jak myślicie? Być może, być może tak będzie, że po prostu to było udawane, inscenizacja i oni przyjdą i wbiją nóż, nóż w plecy całemu sojuszowi. Jestem ciekaw, jak co się rozwinie. Szczerze, mam no naprawdę trudno mi przypuszczać, bo jednak, jak widzicie, tutaj już mamy to lotnisko, ale być może ich tu nie będzie, tych nauk- tego naukowca Tytana i G-Mana. Ciekawe, jestem bardzo ciekawy tego, co się wydarzy. Przejdźmy może do waszych teorii. Jestem ciekaw, co wy napisaliście i czy wasze teorie będą potwierdzać to, co będzie się działo w sześćdziesiątym drugim odcinku. Ok, przejdźmy do waszej teorii. Dzisiaj się nią zajmiemy. Mamy A A Adrien. Moja teoria jest to, moją teorią jest to, że G-Man nie da, G-Mana nie da się pokonać. Jedynie kto może go pokonać, to Skibidi Toilet, bo widać po G-Manie, że jest, że jak cameraman, speaker lub T V, to, go, to G-Man nigdy nie był przestraszony tego, że zostanie pokonany. A widać, że jak go Skibidi Toilet Aero chciały pokonać, to był wystraszony. Jakby to Skibidi mógł go pokonać. E, To jest właśnie ciekawa teoria, słuchajcie, bo rzeczywiście tak było, że tak naprawdę e, on jakie takie emocje przedstawiał dopiero tutaj, prawda? On się naprawdę mega bał tego wszystkiego. Być może rzeczywiście Aero Toilet mają broń, która całkowicie jest w stanie unicestwić G-Mana. Czy to, czyli co? Wychodzi na to, że... Bo może to też, możemy to też uogólnić i może też być tak, że po prostu Skibidi Toilet nie da się jako tako zniszczyć, chyba że zniszczycie totalnie, definitywnie cały ten szkielet. Nawet jak go spłuczecie, to on wraca powrotem, z powrotem. Być może tak jest, słuchajcie. Natomiast tutaj rzeczywiście była taka sytuacja, że on naprawdę, naprawdę był przerażony i był bliski tego, że zostanie pokonany. Możliwe, że, że tak jest, że Aero podsiadają, czy ta broń Aero jest naprawdę tak mega mocna, że no, no pomyślcie sobie, jak mocne musi być to działko, że on w stanie był, łatwo by pokonało G-Mana, a G-Man przyjął młot na siebie, przyjął płomień, przyjął em, promienie T V-Mana i dalej jest troszkę pokiereszowany, ale tak naprawdę to aż tak nie został tak pokonany tak bardzo, nie? Nie został jakoś mega, mega pokiereszowany. No ma tu jakieś ślady, no ale on dalej jakby funkcjonuje. To, to jest ciekawe do, dość i być może tak będzie. Natomiast mi się wydaje, że dalej jest tak, że spłukanie Skibidi Toilet nic nie da. One dalej powrócą po jakimś czasie. Więc zobaczymy. Słuchajcie, za niedługo odcinek, już się nie mogę doczekać. Sprawdźcie moje odcinki, teraz na ekranie się pojawią. Do zobaczenia.